Kasa fiskalna Novitus Link Online. Pokażę dzisiaj, jak wydrukować raport miesięczny na takiej kasie. Przyciskamy klawisz F, menu. Wybieramy z naszego menu głównego raporty. Wyszukujemy raporty okresowe, gdyż raport miesięczny jest raportem okresowym. Wybieramy, zatwierdzamy klawiszem gotówka. Proszę zobaczyć od razu pierwszym raportem, jaki nam się ukazuje, jest raport miesięczny. Zatwierdzamy klawiszem gotówka. Proszę zobaczyć, możemy dokonać wyboru miesiąca, za jaki chcemy wydrukować raport miesięczny. W moim przypadku niech to będzie marzec. Zatwierdzam tę datę. Możemy jeszcze dokonać wyboru, czy podsumowanie tylko, czy raport pełny. Niech to będzie raport pełny. Zatwierdzamy. I raport miesięczny wydrukował się.